Cześć! W tym poradniku pokażę Ci, jak dołączyć na serwer Discord. Aby dołączyć na serwer Discord, należy kliknąć plus w lewym górnym rogu, następnie przyci- szary przycisk Join Server i wkleić link. Aby zaproszenie działało, nie musimy wklejać całego linku, tylko tą końcówkę. Następnie klikamy Join Server. Jak widzimy, do, dołączyliśmy do serwera. Można także, jeżeli nie posiadamy zaproszenia, wyszukać interesujący nas serwer w jakiejś zakładce. Jak widzimy, wyświetlają nam się tutaj różne serwery, do których możemy dołączyć. Jak widzimy, dołączyliśmy do serwera bez zaproszenia. Dziękuję za oglądanie tego poradnika i zapraszam do subskrypcji naszego kanału i oglądnięcia innych poradników.